Serbia. Kraj zamieszkany przez ludzi o silnej tożsamości, przez wieki uparcie walczący o swoją niezależność polityczną. Współcześnie państwo zbyt małe, aby być samowystarczalne, ale wciąż nie należące formalnie do żadnego sojuszu czy paktu. Serbia, choć ciągnie ku wspólnocie europejskiej, od lat stanowi przyczółek wpływów Rosji na Bałkanach. Okazuje się także łakomym celem dla państwa środka, określanym najważniejszym partnerem Chin w Europie Środkowo-Wschodniej przez samego Xi Jinpinga. Choć po rozpadzie Jugosławii Serbia znalazła się w głębokim kryzysie, nadal posiada największy w regionie potencjał demograficzny, ekonomiczny i militarny. Głęboka rana po bombardowaniu przez NATO w 1999 roku wciąż jednak się nie zabliźniła i stanowi poważny uraz narodu do polityki Zachodu. Europejskie dziecko Rosji i Chin, czy może wartościowy członek unijnej wspólnoty? Jaki kierunek wybierze Serbia? Jaki potencjał ma serbska gospodarka i dlaczego stała się tak ważna w geopolitycznej układance świata? Sprawdźmy to.
BizOn. Włączeni do świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i edukacyjnej serii BizOn, gdzie poszerzamy Waszą świadomość finansową. Stałych widzów proszę jak zwykle o niewielki kredyt zaufania w postaci łapki w górę i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Historia Serbii. Powstanie i rozpad kraju południowych Słowian. Historia Serbii jasno pokazuje, że jest to naród zrodzony z ciągłej walki o przetrwanie. Od średniowiecznego królestwa aż po współczesność Serbowie musieli przeżyć Turków, Habsburgów, postanowienia konferencji w Wersalu i wreszcie komunizm Broz Tity. Przez cały ten czas dumnie podkreślali swoją odrębność etniczną i religijną, co nieraz stanowiło punkt wrzenia w bałkańskim kotle rozmaitych nacji i wyznań. Współczesna Serbia zrodziła się w ogniu wojny na Bałkanach w latach 90. XX wieku. Na swój sposób konflikt ten był kontynuacją wojen bałkańskich z początku XX wieku, które zostały zamrożone przez powstanie Jugosławii, czyli wspólnego państwa Chorwatów, Serbów, Bośniaków i Słoweńców. Jugosławia, czyli w wolnym tłumaczeniu kraj południowych Słowian, miała stać się ojczyzną dla wielu narodów. Sztuczny twór, nie mający żadnego historycznego uzasadnienia, utrwalił się pod rządami Josipa Broz Tity po II wojnie światowej, który jako komunistyczny dyktator trzymał władzę silną ręką.
Choć państwo to gwarantowało teoretyczną równość wszystkich narodów, to pod rządami komunistów skręciło zdecydowanie w stronę dominacji Serbów nad innymi narodami. W połączeniu z kategorycznym ograniczaniem wolności religijnej katolików, czyli Chorwatów, i muzułmanów, Bośniaków, stało się to zalążkiem przyszłej wojny domowej. W wyniku wielu dramatycznych wydarzeń ukształtowały się więc nowe granice państw na Bałkanach, z którymi Serbowie nie mogli się pogodzić, tracąc dominującą pozycję. W krwawej wojnie trwającej od 1991 do 1995 roku zginęło około 100 tysięcy osób, co jest ogromną liczbą w porównaniu do zaludnienia kraju. Trzeba pamiętać, że już wtedy Serbia liczyła zaledwie nieco ponad 7,5 miliona mieszkańców, a obecnie jest w tej kwestii jeszcze gorzej. Kryzys demograficzny i masowa emigracja jest bowiem znaczącym problemem na całych Bałkanach, a Serbia straciła przez te 3 dekady około milion obywateli. Po rozpadzie Jugosławii w 1992 Serbia wraz z Czarnogórą utworzyły Federalną Republikę Jugosławii, znaną również jako Nowa Jugosławia. Ten twór funkcjonował do roku 2003, kiedy to został przekształcony w luźniejszą Federację Serbii i Czarnogóry. Miało to na celu przybliżenie obu republik do Unii Europejskiej. 3 lata później także Czarnogóra wypisuje się z sojuszu z Serbami, ogłaszając niepodległość. Rozpad kolejnej federacji staje się więc początkiem samodzielnej Serbii jako sukcesora dawnej Jugosławii, której niepodległość ogłoszono 5 czerwca 2006 roku. Wojna na Bałkanach nie zakończyła jednak wszystkich sporów. Do dzisiaj otwartą pozostaje choćby kwestia Kosowa, które z jednej strony stanowi historyczną kolebkę Serbii i element serbskiej tożsamości narodowej. Z drugiej zaś w 2008 roku Kosowo ogłosiło niepodległość od Serbii i jest obecnie w przytłaczającej większości zamieszkane przez albańskich muzułmanów. Ci trafiali tu często w ramach polityki relokacji dawnego Imperium Osmańskiego oraz własnych ambitnych planów budowy Wielkiej Albanii. Dodatkowym problemem jest więc fakt, że dla Albańczyków Kosowo jest miejscem, gdzie tworzyła się z kolei ich świadomość narodowa. Wszystkie te roszczenia i konflikty stanowią od lat kość niezgody między Serbią a Unią Europejską, co skutkuje sojuszem strategicznym pomiędzy Serbią a Rosją. Sojuszem mającym głęboki historyczny rodowód, a nic nie jest tak zręcznym narzędziem w rękach polityków, jak odwoływanie się do wspólnej historii. Dodatkowo sytuację w Kosowie komplikuje jeszcze bardziej działalność terrorystyczna po obu stronach barykady. Wielu wypomina terrorystyczne początki obecnych władz młodego państwa w tzw. wyzwoleńczej armii Kosowa, które jako niemal w całości muzułmańskie stanowi często bazę rekrutacyjną Dla islamskiego terroryzmu. Korzysta z niej chociażby niesławna Al-Kaida. Z drugiej strony mamy z kolei paramilitarne organizacje proserbskie, które nadal nie pogodziły się z niepodległością Kosowa. Wszystko to powoduje, że tak zwany kocioł bałkański wrze niemal tak samo, jak miało to miejsce 100 lat temu. Gospodarka Serbii. Jakie ma atuty, a jakie problemy? Gospodarka Serbii zaliczyła najszybszy okres rozwoju w latach od końca wojny do kryzysu w roku 2008. Wyjątek stanowił koszmarny rok 1999, kiedy to Serbia, a wtedy jeszcze Jugosławia, wpadła w głęboką recesję. Stało się tak z kilku powodów. Po pierwsze, to wtedy trwała wojna w Kosowie, która kosztowała Serbów nie tylko znaczne pieniądze, ale doprowadziła także do sporych zniszczeń infrastruktury. Po drugie, w tym roku NATO jako sojusz obronny zdecydowało o przeprowadzeniu kampanii bombardowań w odpowiedzi na sytuację w Kosowie. Bombardowania trwały od marca aż do czerwca i zniszczyły kluczowe obiekty przemysłowe, infrastrukturalne oraz komunikacyjne, co sparaliżowało gospodarkę kraju. Do tego budżet w tym czasie drenowały liczne embarga i sankcje międzynarodowe nałożone przez ONZ i inne organizacje. Wojna i sankcje doprowadziły także do destabilizacji politycznej, wysokiej inflacji i niepokojów wewnętrznych. Po prawie dekadzie stabilizacji w 2008 ponownie okazało się, że Serbia nie ma co liczyć na pomocną dłoń Zachodu. Globalny kryzys odbił się na spadku inwestycji w Serbii, która nie mogąc liczyć na wsparcie Unii Europejskiej, stała się mało atrakcyjna dla inwestorów zagranicznych. Od tamtego czasu rośnie w tym kraju ilość inwestycji z Rosji i Chin, do których jeszcze powrócimy. Odpływ inwestorów po kryzysie odbił się również na serbskiej walucie, dinarze, i skutkował wystrzeleniem inflacji w latach 2007-2013. Serbowie trzykrotnie w tym okresie musieli mierzyć się z kilkunastoprocentowym spadkiem wartości lokalnej waluty. Właśnie wtedy napływ inwestorów ze wschodu pomógł ustabilizować serbską gospodarkę, a nowe miejsca pracy zatrzymały spiralę bezrobocia, które w szczytowym momencie wynosiło już ponad 25%. Obecnie, mimo wahań, to nadal 9,4%, co skłania wielu Serbów do emigracji. Rozwój gospodarczy Serbii był początkowo spowolniony przez wpływ obcych mocarstw, takich jak Cesarstwo Austro-Węgierskie i Imperium Osmańskie. Serbia, która dla obydwu tych mocarstw była jedynie rubieżami, nie miała możliwości realizacji swojego potencjału. Na ten potencjał składa się na przykład duża baza surowcowa, która umożliwia Serbii eksport rud miedzi, cynku, ołowiu, żelaza, chromu, molibdenu, magnezytu, manganu i boksytów. Surowce stanowią także część problemu Kosowa, które jest niesamowicie bogate w przykładowo złoża węgla, które szacuje się nawet na 14 miliardów ton.
Oczywiście na te dane warto patrzeć z przymrużeniem oka, jako że ich autorami najczęściej są serbscy nacjonaliści. Z drugiej jednak strony zamieszkiwana przez nich kraina od stuleci słynęła z bogactw naturalnych i dobrze prosperującego górnictwa. Pokazuje to również struktura zatrudnienia w Serbii, gdzie niemal 1/3 obywateli zatrudniona jest w sektorze przemysłowym. Dla Serbów przemysł kojarzy się z najlepszymi czasami ich kraju. Z jednej strony z średniowiecznym królestwem opartym o górnictwo, a z drugiej z przemysłową komunistyczną Jugosławią. Te sentymenty grają ogromną rolę w mentalności Serbów. Szczególnie widać je na tle przemysłu zbrojeniowego, który obecnie łączy w sobie dawny sektor zbrojeniowy Jugosławii, który praktycznie w całości znalazł się w rękach Serbów, a także nowoczesny przemysł już nowo powstałej Serbii. W 2020 roku sektor ten zatrudniał już ponad 20 tysięcy ludzi, a wartość eksportu zbrojeniowego Serbii wynosiła prawie miliard dolarów. Postkomunistyczna mentalność objawia się również w sposobie prowadzenia spraw państwowych. Rozbudowany sektor publiczny, wysokie podatki, a także wysoki dług publiczny, który startował na przełomie XX i XXI wieku z poziomu ponad 200% PKB, to kwestie charakterystyczne dla takich gospodarek. Jednak w 2023 dług publiczny kraju stanowił już zaledwie około 52% PKB, co wpływa na poprawę stabilności i płynność serbskiej gospodarki. Współczesna Serbia nie narzeka na brak dostępu do kapitału, lawirując zręcznie pomiędzy wschodem a zachodem i inwestując coraz więcej w wydobycie cennych złóż. Problemy gospodarki Serbii. Oprócz problemów ekonomicznych, sektor publiczny w Serbii mierzy się również z problemami politycznymi, które otaczają obecnego prezydenta Aleksandra Vučicia. Jego autokratyczne rządy skutkowały falą protestów, po których zdecydowano się przeprowadzić przyspieszone wybory w grudniu 2023 roku. Co ciekawe, wybory jedynie umocniły pozycję prezydenta, chociaż międzynarodowi obserwatorzy mają pewne zastrzeżenia co do sposobu ich przeprowadzenia. Znaczącym problemem dla Serbii są również braki infrastrukturalne. Kraj ten posiada mniej niż 1000 km dróg ekspresowych, a w połączeniu z górzystym ukształtowaniem terenu uniemożliwia to masowe poruszanie się w wielu regionach kraju. Szczególnie skąpa infrastruktura występuje w południowo-wschodniej Serbii, która to jest jednocześnie regionem najbardziej bogatym w surowce naturalne. Brak dostępu do morza stanowi kolejne utrudnienie dla rozwoju przemysłu. Serbia nie może eksportować swoich surowców czy towarów przemysłowych bezpośrednio drogą morską. Jest to duży problem dla serbskiej gospodarki, która jeszcze za czasów Jugosławii korzystała intensywnie z chorwackich portów, do których obecnie nie ma dostępu. Obecnie Chorwacja należy już do Unii Europejskiej, zaś Serbia, mimo swych bogactw naturalnych i wielu innych atutów, Stała się państwem raczej drugorzędnym. Choć jak pokazują bieżące wydarzenia, są jeszcze państwa, dla których wpływy na tym terytorium są niezwykle istotne. Serbia, europejski obóz Rosji i Chin? Niewielkie państwo w środku Europy, bez bezpośredniego dostępu do morza, skazane jest na poleganie na eksporcie i imporcie, aby zachować europejski poziom życia. Taki właśnie los spotkał Serbów, którzy po latach rządzenia całą Jugosławią teraz musieli dostosować się do nowych realiów. Elementem tego dostosowania jest nawiązanie bliskich relacji z Chinami i Rosją. Relacje Serbii i Rosji sięgają XIX wieku. Po odzyskaniu niepodległości najpierw rządzący sympatyzowali z Austro-Węgrami, aby ostatecznie związać się z carską Rosją. Jednak Serbia już jako koalicja państw bałkańskich, czyli Jugosławia, nie sympatyzowała z bolszewicką Rosją, prawdopodobnie ze względu na głęboką religijność Serbów, a także Chorwatów i Bośniaków. To oraz inne czynniki ekonomiczno-polityczne doprowadziły do tego, że komunistyczny lider Jugosławii Josip Broz Tito zdecydował się prowadzić politykę niezależną od ówczesnego ZSRR. Sprzeciwiając się wprost założeniom stalinizmu, nie dopuścił do zagoszczenia na jego terytorium Armii Czerwonej, aby po II wojnie światowej, nie zmieniając swych komunistycznych poglądów, wspierać budowę bloku państw niezaangażowanych. Teraz jednak następuje ponowny zwrot w relacji między Rosją a Serbią, która zaczynała odgrywać coraz istotniejszą rolę, na przykład w serbskich roszczeniach odnośnie Kosowa. Jednak obecna Serbia nie kryje także swoich proeuropejskich sentymentów, a nawet rozważa opcję eksportu zbrojenia do Ukrainy. Na chwilę obecną Serbia stoi więc w rozkroku pomiędzy Europą a Rosją. Zresztą do tego dochodzą także niebezpieczne związki z Chinami. Jeśli chodzi o relacje Serbii i Chin, to opiera się ona na powiązaniach nie tyle politycznych czy historycznych, jak w przypadku Rosji, a bardziej ekonomicznych. W 2023 roku Serbia i Chiny podpisały umowę o wolnym handlu. Umowa ta wywołała liczne kontrowersje w Unii Europejskiej, zwłaszcza ze względu na jej sprzeczność z prawem wspólnoty. Unijni urzędnicy nie mogą bowiem tolerować takich kontaktów handlowych u państwa, które ubiega się o miejsce we wspólnocie. Współpraca między Serbią a Chinami jest o tyle niepokojąca, że w dużym stopniu sprowadza się do kwestii handlu bronią, która jest kluczowa dla serbskiego przemysłu. Serbia niebawem będzie musiała wybrać, czy chce inwestować w wolny handel z Unią Europejską, czy z Chinami, a to z pewnością nie będzie łatwa decyzja. Nie bez znaczenia była tu ostatnia wizyta chińskiego przywódcy Xi Jinpinga w Europie, który na jeden z nielicznych krajów odwiedzin wybrał właśnie Serbię. Na chwilę obecną mocarstwa mają podobny poziom inwestycji w Serbii. W 2022 roku zarówno Chiny, jak i Unia Europejska zainwestowały około 1,4 miliarda euro w bałkańskim kraju.
Relacje tych krajów nie sprowadzają się jednak tylko do kontaktów gospodarczych. Ogromną rolę odgrywają tutaj również deklaracje polityczne. Przykładowo podczas odwiedzin chińskich liderów politycznych na Bałkanach w tym roku prezydent Serbii wyraził poparcie dla chińskich roszczeń odnośnie Tajwanu. O tym, że dla Chin Serbia staje się regionem strategicznym w Europie, może świadczyć fakt, że była to pierwsza od kilku lat podróż Xi Jinpinga do Starego Kontynentu. Ingerencja państw zachodnich na Bałkanach oznaczałaby koniec radykalnych inwestycji i pozyskiwania wpływów przez państwo środka w tym regionie. Chodzi tutaj m.in. o inicjatywę Pasa i Szlaku, która ma spowodować ponowne odtworzenie dawnego jedwabnego szlaku. W ramach tego projektu Chiny walczą o zniesienie barier w handlu oraz rozbudowę infrastruktury w krajach Europy i Azji. Wielu analityków zauważa jednak, że poprzez pożyczki i inwestycje Chiny zyskują w krajach partnerskich liczne naciski ekonomiczne, które przykładowo już w krajach afrykańskich były wykorzystywane do realizacji celów politycznych Chin. Kolejnym elementem wpływów Chin na serbskim rynku jest rozwój sieci telekomunikacyjnej Huawei. Sieć ma podobno nielegalnie gromadzić dane, a także dzięki pozycji monopolisty wywierać dalsze naciski na rząd Serbii. Nie dziwi w takiej sytuacji plan Serbii na zbliżenie z Unią Europejską, jeśli mogłoby to zatrzymać proces uniezależnienia się od Chin na rzecz względnej suwerenności gospodarczej we wspólnocie. Przynajmniej tak wyobrażają sobie zbliżenie z Europą niektórzy Serbowie. Może się okazać, że aby ten cel osiągnąć, bałkański kraj będzie gotów poświęcić przyjaźń z Rosją, co widać na przykładzie wojny na Ukrainie. W tej relacji sporą rolę gra jednak niemal pełne uzależnienie Serbii od Rosji w sektorze energetycznym. Dzięki zakupowi spółki NIS w 2008, zresztą po niezwykle atrakcyjnej cenie, około 20% realnej wartości, rosyjski Gazprom kontroluje rafinerię ropy, sieć gazociągów i stacji benzynowych w Serbii. Ponadto w przeszłości organizowane były także wspólne manewry i parady wojskowe. Przez lata w Serbii rozbudowano także sieć rosyjskich instytucji i mediów. Utworzono m.in. wspólne centrum humanitarne w Niszu. Prezydent Serbii wyszedł także ostatnio z zapowiedzią III wojny światowej, u progu której według niego się znajdujemy, z racji m.in. eskalacji konfliktu Rosji z Zachodem i napięć z Kosowem. Vučić podkreślił, że w najbliższych miesiącach spodziewa się najgorszej sytuacji od zakończenia II wojny światowej, wskazując przy tym na wiele globalnych punktów zapalnych.
Train has left the station and no one can stop it. And it looks like that, and I believe that we are Getting close to the last days of possible rethinking and reconsidering of everything that is happening in Ukraine. If those big powers don't do anything in a short period of time, yes, I'm pretty much certain that we'll face a real disaster.
Serbia a wojna na Ukrainie. Wojna na Ukrainie zmusiła Serbię do podjęcia bardziej stanowczych decyzji odnośnie deklaracji swojej przynależności. Kraj został postawiony przed koniecznością wyboru pomiędzy blokiem zachodnim, blokiem chińskim i blokiem rosyjskim. Serbia nie wybrała jednej ze stron tego konfliktu, a raczej starała się krążyć między różnymi ideami, realizując tym samym strategię podobną do strategii chińskiej. Na początku nie potępiła agresji Rosji na Ukrainę, jednak wraz z upływem czasu i coraz widoczniejszą słabością Rosji, Serbia zaczęła postulować ideę pokoju za wszelką cenę, który pomógłby uniknąć globalnego konfliktu. Obecnie ludność Serbii jest naprawdę mocno podzielona. Część organizuje marsze poparcia dla polityki Putina, a część wspiera Ukrainę w konflikcie i również organizuje swoje demonstracje poparcia. Część prorosyjska ma w pamięci wojnę na Bałkanach i w działaniach Rosji nie widzi nic innego niż to, co ówczesna władza serbska robiła na przykład w Bośni i Hercegowinie. Z drugiej strony część proukraińska z sentymentem patrzy w stronę Unii Europejskiej i chce demokratyzacji w Serbii, a także odcięcia od bloku chińsko-rosyjskiego. Te podziały świadczą o tym, że Serbia się zmienia i nie jest już państwem zdominowanym przez fundamentalistów. Serbia z Unią czy z Chinami? Zasoby litu kartą przetargową. Geolodzy szacują, że serbska Dolina Jadar może skrywać największe złoża litu na kontynencie europejskim. Serbia posiada około 1,3% globalnych zasobów tego metalu, których wartość szacowana jest na 4 miliardy euro, czyli około 17 miliardów złotych. Negocjacje pomiędzy Serbią a Unią Europejską dotyczące eksploatacji złóż litu w Dolinie Jadar wchodzą w finalną fazę. Tak pisał ostatnio dziennik Danas, powołując się na wiceprzewodniczącego Komisji Europejskiej Marosza Szefczowicza. Lit jest kluczowym składnikiem baterii wykorzystywanych w telefonach komórkowych, pojazdach elektrycznych oraz magazynach energii pochodzącej ze źródeł odnawialnych. Największe złoża tego cennego metalu znajdują się w Chile, Australii, Argentynie oraz Chinach. Biorąc pod uwagę zastosowanie litu w produkcji baterii do samochodów elektrycznych, nie dziwi nikogo chyba fakt, że Unia Europejska intensyfikuje negocjacje, aby uzyskać dostęp do cennego surowca, którego zasoby odkryto w Serbii. Tym bardziej, że zapotrzebowanie na ten metal będzie jedynie rosło. Według Banku Ameryki popyt na lit, który w 2020 roku wynosił 300 tysięcy ton rocznie, wzrośnie przed 2030 rokiem do 3 milionów ton.
Na drodze do zawarcia porozumienia z Serbią stoją ostatnie przeszkody prawne, głównie dotyczące wymogów związanych z ochroną środowiska oraz sprzeciwu serbskiego społeczeństwa wobec wydobycia tego metalu. Wydobycie litu wiąże się bowiem z ogromnym zużyciem wody oraz znaczącym zanieczyszczeniem środowiska. Spore koszty tej transakcji może zatem ponieść społeczeństwo. Tak czy owak, Serbia dysponuje obecnie silną kartą przetargową, którą może wykorzystać do realizacji swoich celów. Pierwszą korzyścią dla niewielkiego bałkańskiego kraju będą znaczące wpływy do budżetu. Wydobycie litu może przynieść spore korzyści finansowe, tworząc setki miejsc pracy i generując stały strumień dochodów dla państwa. Ponadto Serbowie mogą wykorzystać tę przewagę w walce o akcesję do unijnej wspólnoty, ponieważ to spory atut w dobie europejskiej elektryfikacji gospodarek. Unia Europejska wciąż nie może jednak być pewna dopięcia umowy z Serbią w tej kwestii, bo w grze nadal są jeszcze Chińczycy. Niedawno Xi Jinping wskazał Serbię jako najważniejszego partnera w tej części Europy. Chiny od dawna szukają dostępu do europejskich rynków na kilku frontach, a Serbia jest jednym z nich. Możliwe, że zacieśniając współpracę z Serbią, Chiny upieką dwie pieczenie na jednym ogniu. Po pierwsze, poprzez bałkański kraj mogą uzyskać dostęp do europejskich rynków, a po drugie, mogą spróbować zablokować umowę na wydobycie litu między Unią Europejską a Serbią. Jak wiadomo, Unia i Chiny toczą zaciekłą walkę na polu produkcji samochodów elektrycznych. Ograniczenie dostępu do litu mocno wpłynęłoby na moce produkcyjne w Unii w zakresie produkcji pojazdów elektrycznych, a przynajmniej zmusiłoby Europę do dalszego importu istotnego surowca spoza Europy. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na dole, aby nie przegapić kolejnych. Wiernych bizonów proszę jak zwykle o hashtag bizon w komentarzu, a ofertę partnera odcinka znajdziecie jak zwykle w opisie filmu. Mam nadzieję, że widzimy się za moment w jednym z poprzednich odcinków wokół mnie, a jeśli nie, to dopiero za kilka dni. Cześć!